Dziękuję za głos. I mam nadzieję, że Państwo wybaczą mi trochę ogólniejszy temat niż te poprzednie dwa referaty, bo zaproponowałam taki tytuł referatu: Cnotliwy obywatel, dobre prawo, skuteczna władza. Międzywojenna myśl polityczna w poszukiwaniu fundamentów silnego państwa. Stanisław Grabski napisał kiedyś tak. Tak jak młodzieniec trzymany despotycznie w przymusowym posłuszeństwie sam siebie nie zna, póki nie zacznie żyć własną wolą, podobnie obecne pokolenie narodu naszego rozpoczęło niepodległy byt państwowy bez dokładnej znajomości Polski. Przez 123 lata różne wizje Polski, różne konfliktowe interesy znajdowały się właściwie w tym samym worku, mocno zawiązanym na supeł przez państwa zaborcze. Byłoby naiwnością sądzić, że to je scali, że to je pogodzi. W związku z tym, kiedy worek zniknął, bardzo szybko stało się jasne, że nie da się tak po prostu zlepić z różnych fragmentów jednej wspólnej politycznej woli. Zresztą wrażenie, że Polska stanowi taki dosyć luźno powiązany zespół elementów, potęgowała sama rzeczywistość, nieokreślone granice. Brak nawet połączeń kolejowych między różnymi dzielnicami, różne narodowości. Wszystko to sprawiało, że Stefan Żeromski mógł napisać, że Polska jest właściwie krajem złożonym z trzech nierównych połówek. Wtórował mu Michał Bobrzyński, mówiąc, że no, te połówki są zszyte dosyć grubym ściegiem. I sądzę, że w tej sytuacji wszystko, co potrafiło zjednoczyć nawet na płaszczyźnie ideologicznej, czyli stanowiło jakiś fundament funkcjonujący ponad podziałami takimi obserwowanymi w rzeczywistości, nabierało szczególnego znaczenia, bo stanowiło bardzo ważną motywację do podejmowania wspólnych działań. I właśnie na takie dwa czynniki funkcjonujące ponad podziałami chciałabym zwrócić uwagę. Pierwszy to jest taka, szczególnie nasza, aprecjacja instytucji państwa. Z tym, że nawet to państwo nie tyle jest traktowane jako narzędzie politycznej organizacji obywateli, ale nabiera dodatkowego, wręcz moralnego zabarwienia. Ze względów historycznych tradycja polska, czy ta spod znaku oświecenia, czy egzaltowanego romantyzmu, czy później pozytywizmu, głosiła, że państwo jest szczególną wartością w życiu każdego narodu, czy warunkiem realizacji innych wartości. Czyli właściwie państwo funkcjonowało nie w sensie prawnym, ale wręcz w sensie tego, co Stanisław Ossowski nazwał ojczyzną ideologiczną. Polska była podmiotem prawa międzynarodowego, ale przede wszystkim była dobrem wspólnym, które domagało się jakiejś wspólnej realizacji, domagało się lojalności, posłuszeństwa. A drugim ogólnie akceptowanym przekonaniem była zgoda na uczynienie z Polski państwa republikańskiego, demokratycznego. Była to zgoda w niektórych okolicznościach, znaczy w niektórych przypadkach wymuszona okolicznościami, bieżącymi działaniami politycznymi, ale wyznaczała jakieś ramy dyskusji politycznych ówczesnych. Przywiązanie do republiki można by również wywodzić z naszej tradycji, ale tutaj spadek był obciążony istotnymi długami. Natomiast o wyższości republiki, ustroju tego typu przekonywała sama obserwacja rzeczywistości, bo to właśnie kraje takie, które wybrały ten model, plus monarchiczna głównie z nazwy Wielka Brytania, wygrały pierwszą wojnę. No i nic dziwnego, że na mapie właśnie taki system ustrojowy zaczął dominować. Obydwa te czynniki miały charakter aksjologiczny, czyli należały do takiego zbioru założeń, które determinowały sam schemat myślenia politycznego. Oczywiście u progu niepodległości najważniejsze było działanie. Trzeba było wiele zrobić, a to powoduje taki bezwład myśli, jak oceniał Janusz Pajewski. Jednakże no, nie ma działania bez myślenia, inaczej to tylko Marks uczył, ale skutki były mierne. I chciałabym zwrócić na takie zakorzenione, czy w naszej tradycji, czy przejęte od innych schematy myślenia, charakterystyczny rys, specyfikę polskiego myślenia okresu międzywojennego dotyczącego poszukiwania fundamentów silnego państwa, szczególnie konkretnie silnej Polskiej Republiki. Refleksja polityczna poświęcona zaletom ustrojów respektujących wolność obywateli, czy umocowanie władzy w ich woli, jest olbrzymia. No, pracowały na nią stulecia i zawsze to była tradycja niejednorodna. Ja bym wyróżniała dwa takie nurty tutaj. Z jednej strony maksymalistyczny, z drugiej strony minimalistyczny. Punkt wyjścia nurtu maksymalistycznego głosił zazwyczaj, że republika jest lepsza, ponieważ obywatele zasługują na to, by uznać ich podmiotowość polityczną. Odpowiedź na pytanie, dlaczego zasługują, też by mogła wskazywać na dwie takie odmiany tego stanowiska. Z jednej strony, nie wiem, można by ją wywieść ze szkoły praw natury, która argumentuje, że człowiek jeszcze przed państwem jest istotą dobrą, racjonalną, nie szkodzi innym. W związku z tym nielogiczne by było, gdyby zakładając założenie państwa wiązało się z pogorszeniem sytuacji obywateli czy ograniczeniem ich wewnętrznego potencjału. Druga odmiana tego stanowiska ma korzenie starożytne, może jest mniej optymistyczna, jeśli chodzi o naturalne przymioty jednostek, ale i ona przyznaje, że republika jest lepsza, ponieważ to instytucje republikańskie właśnie pozwalają wzmacniać cnotliwość obywateli w tym takim starożytnym sensie porządności, sprawiedliwości, uczciwości. Instytucje republikańskie po prostu czynią z człowieka lepszego obywatela, bo promują zaangażowanie, uczą odpowiedzialności i tak dalej.
W każdym razie w obydwu wersjach maksymalistycznej koncepcji uzasadnieniem republiki jest jej wyższość wręcz moralna nad innymi ustrojami. No i warunkiem jej istnienia jest właśnie podtrzymywanie tego przekonania o cnotliwości obywateli. Myślę, że właśnie w Polsce na początku zwłaszcza debaty o przyszłym kształcie ustrojowym dominowały takie właśnie maksymalistyczne oczekiwania wobec nowo powstałego państwa. Obywatele polscy zasługiwali na swoje państwo, bo walczyli przez długie lata jako jednostki o jego powstanie. I wydawało się, że takie zakorzenienie na gruncie wspólnej wartości jest wystarczającym warunkiem przezwyciężania wszelkich podziałów, czyli nie doceniano blokad rozwoju, jakie były, takich strukturalnych, nie doceniano animozji personalnych. Wydawało się, że można to zepchnąć przynajmniej początkowo na dalszy plan. Wrażenie jedności na głębszym poziomie prysło bardzo szybko po uchwaleniu Konstytucji Marcowej, po zabójstwie Narutowicza, po inwektywach naczelnika pod adresem nowo konstytuowanego Sejmu. Stało się jasne, że to za mało, że tak wychodząc od maksymalistycznych koncepcji, od takiego moralnego oczekiwania wobec nowego państwa, niewiele jest się w stanie osiągnąć. Wyjścia były dwa. Z jednej strony każde ugrupowanie zaczęło głosić, że ono reprezentuje tych właściwych Polaków. Tak? Dla ludowców taką najlepszą częścią duszy polskiej byli, jak pisał Thugutt, chłopi, najgłębszym, najbardziej jednorodnym, najczystszym pokładem polskiej duszy. Dla narodowców była taką czysta polska dusza katolika, dla piłsudczyków powiedzmy dusza staropolskiego patrioty, bezpartyjna oczywiście. Nawet socjaliści głosili, że postulat uspołecznienia własności to nie tylko posiada wartość ekonomiczną, ale pozwoli na wykształcenie jakiejś wyższej moralności, lepszego człowieka. Tymczasem jednak wybory na przykład pokazywały, że żadna z tych dusz nie jest w stanie przejąć kontroli nad całym społeczeństwem, czyli nie da się tego przełożyć na rzeczywistość parlamentarną. Najbardziej rozczarowani byli tym chyba ludowcy, ponieważ skład społeczeństwa polskiego powodował przynajmniej na początku takie założenie, że skoro większość społeczeństwa stanowi ludność chłopska, to powinno się to przekładać na skład parlamentu. Uzyskanie w tej sytuacji około 1/3 mandatów generalnie partii chłopskiej nie mogło więc zadowalać. Pozostawała więc modyfikacja niektórych założeń takich właśnie ogólnych. Nie musiało to oznaczać kwestionowania dojrzałości obywateli, czyli od razu założenie, że z naszymi obywatelami, z Polakami się nie da z różnych względów. Można było zastrzec, że po prostu wprowadzone przez konstytucję mechanizmy, takie jak zasada proporcjonalności, jak dominacja Sejmu, powoduje wypaczenie artykulacji rzeczywistych interesów społeczeństwa. Taką argumentację przedstawiał Piłsudski, kiedy wycofywał się z życia publicznego. Na ogół jednak partie funkcjonujące na forum parlamentu, działające tam, jednak odwoływały się do takiego niewyrobienia politycznego obywateli, naturalnego z racji historycznych. Jak mówili socjaliści, zresztą próbowali Proponowali, żeby walczyć z tymi zaszłościami w dosyć taką terapię szokową, tak? Rozszerzenie jeszcze demokracji, wprowadzenie jakiejś instytucji demokracji bezpośredniej. Narodowcy oskarżali z kolei mniejszości o wypaczanie tego, czym powinno być państwo polskie i proponowali ograniczenie ich praw z kolei. Miało to również drugą stronę, to znaczy zwracało uwagę partii politycznych ugrupowań na działalność na przykład w samorządach czy w strukturach lokalnych, które pozwalałyby wychowywać obywateli, pozwalałyby czynić ich cnotliwszymi. No bo jak przekonywali ludowcy chociażby, czy osobisty przykład Wincentego Witosa, kto rządzi w gminie, rządzi w państwie. Natomiast rok 1926 można by moim zdaniem uznać za taki przynajmniej chwilowy sukces koncepcji minimalistycznych republiki. Minimalistycznych, ponieważ zgoda na ten model ustrojowy nie wiąże się tutaj z uznaniem jej jakiejś wyższości czy walorów moralnych. I tutaj można też, myślę, wyróżnić dwa takie dominujące stanowiska. Obydwa popierają republikę i umocowanie państwa i jego instytucji w woli większości z uwagi na pragmatyczne aspekty takiego stanu. Z tym, że pierwszy uważa, że chodzi o uprawomocnienie systemu prawnego. Zgodnie z tym, co mówił już Marsyliusz z Padwy, ludzie chętniej słuchają praw, które sami sobie nadali. W związku z tym no, właśnie tak należy postępować. Powinno się kultywować w ludziach przekonanie, w obywatelach, że prawo należy do nich. W związku z tym posłuszeństwo nie wymaga siły, ale no, wynikać powinno z samego faktu, że na to prawo mają wpływ. Podobna argumentacja towarzyszy innej minimalistycznej koncepcji, która eksponuje nie tyle skuteczność prawa, ale większą skuteczność samego podmiotu sprawującego władzę, na przykład w systemie prezydenckim. Myślę, że w czasie zamachu i krótko potem te obydwie minimalistyczne koncepcje splatały się ze sobą. Sejmokracja okazała się złym sposobem rządzenia, w ten sposób nie dało się stworzyć jasnych ram porządku publicznego. Trzeba było to zmienić. Nie bardzo wiadomo było jak na płaszczyźnie parlamentarnej, w tym sensie miał rację Adam Krzyżanowski, kiedy mówił, że zamach majowy był właściwie wspólnym dziełem i marszałka, i jego przeciwników. Okazało się, że ta republika, ta propozycja ustrojowa nie jest zdrowa, więc trzeba było z jednej strony obniżyć wymagania wobec niej, a z drugiej strony znaleźć jakieś lekarstwo na choroby. I przewrót majowy miał być takim swego rodzaju nowym rozdaniem kart, bo jak Hobbes uczył na przykład, nie da się naprawić złej gry w państwo inaczej, jak tylko na nowo tasując karty. Trzeba było zacząć od nowa. Politycznym celem Piłsudskiego było wprowadzenie właśnie modelu prezydenckiego głównie, w związku z tym pozostanie w formule demokratycznej. Natomiast okazało się to trudne, zwłaszcza dlatego, że unikano rozwiązań stricte siłowych z uwagi na możliwe konsekwencje wewnętrzne i międzynarodowe. Więc do wyboru był autorytaryzm, totalitaryzm i może coś pośrodku na wzór włoski.
Ewolucja w tym kierunku oznaczała jednak obniżenie prestiżu prawa, a wyeksponowanie samego podmiotu sprawującego władzę. Nie było to trudne właściwie, ponieważ nie przeszliśmy na przykład w wieku XVIII dobrej szkoły legalizmu, jaką była rzeczywistość absolutyzmu oświeconego. Wszyscy teoretycy prawa narzekali właśnie na niską świadomość prawną obywateli II Rzeczpospolitej, to nawet nie w zakresie zobowiązań czy ich obowiązków, ale nawet pod względem roszczeń. Dlatego Piłsudski mógł sobie na przykład na bankiecie wydanym w Krakowie z okazji przyznania mu tytułu doktora honoris causa mówić, że jest właściwie zawodowym kryminalistą i że do prawników, broń Boże, o opinię prawników nigdy się nie zwracał, bo ona utrudnia podejmowanie szybkich decyzji. Fundamentem Polski pomajowej stał się więc autorytet władzy. Fakt, że skupiła się ona w rękach Piłsudskiego, to nawet jeśli nie pełnił jakiejś funkcji, pozwalał jednak jak gdyby od tyłu wprowadzić do teoretycznej podbudowy działań politycznych wartości moralne. Znowu, bo jak ładnie napisał Stanisław Rosiek, Piłsudski był właściwie żywą obecnością tradycji narodowych, istotą cmentarną, bo symboliczną i skompilowaną z wielkich umarłych. Był więc właściwie zmaterializowaną postacią ideologicznej ojczyzny, o której marzono u początków II Rzeczpospolitej. Więc silna, skuteczna władza miała być takim środkiem wzmacniającym wątły organizm Polski, takim, nie wiem, energetyzującym dopalaczem, który by potrafił zmobilizować całość, wreszcie pchnąć ją na właściwe tory. Nie można uniknąć takiego wrażenia, jak się czyta wypowiedzi zwolenników Piłsudskiego, że właściwie dla nich Polska to jest Rzeczpospolita plus Piłsudski, bez którego właściwie bez takiej codziennej porcji witamin ten organizm państwowy właściwie funkcjonować nie mógłby. Chodziło więc ostatecznie nie tylko o zmianę rządu, procedur, ale o uzdrowienie stosunków politycznych, przez to moralnych, o sanację po prostu. Zwraca się uwagę, że system autorytarny, jakim były rządy pomajowe, charakteryzuje się między innymi depolityzacją życia publicznego, jak istnieją typologie dzielące ustroje autorytarne i totalitarne, czy to autorstwa Juana Linza, czy Friedricha i Brzezińskiego. Uznaje się ten fakt za jedno z ważniejszych kryteriów różnicujących te modele. Natomiast władza autorytarna chce władzy po prostu, więc pozwala społeczeństwu na taką zastępczą realizację własnych ambicji w sferze kulturalnej, społecznej, nawet gospodarczej. Natomiast argumentacja, jaka stała za rzeczywistą depolityzacją życia publicznego w Polsce, ta sanacyjna, biegła troszkę innymi torami, bo zwracano uwagę na to, że właśnie polityka, rozpolitykowanie społeczeństwa nieprzygotowanego, niecnotliwego, utrudnia konsolidację, więc trzeba przynajmniej na chwilę wygasić te polityczne artykulacje własnych interesów, zająć się konkretną pracą, żeby przygotować społeczeństwo do republiki, czy właściwie oznaczało to taki okrężny powrót maksymalistycznych nadziei pod adresem II Rzeczpospolitej, która miała być Rzeczpospolitą nie tylko z nazwy. Piłsudczycy właśnie podzielali jak gdyby nadzieję, że uda im się wychować również cnotliwszych obywateli. Jeszcze w 1923 roku Stanisław Posner, socjalista, pisał, że republika potrzebuje praktycznie, najważniejsze czego potrzebuje, to jest wiary w republikę, czyli takiej wielkiej idei, która będzie wychowywać obywateli, skłaniać ich do zachowań, które podtrzymują jej trwanie. I takiej wiary w międzywojniu nie brakło i myślę, że pozwoliła ona myśli politycznej po pewnym szoku 1926 roku powrócić stopniowo do tych maksymalistycznych oczekiwań. Wprawdzie po śmierci Piłsudskiego ta wiara została przyćmiona walkami o schedę. Wprawdzie główni oponenci sanacji, narodowcy stawali się coraz bardziej zafascynowani praktykami włoskiego faszyzmu, ale mówiąc państwo, nadal odnoszono się nie tyle do instytucji, co do tego właśnie nasyconego wartościami obrazu ojczyzny. I te wartości były wcześniejsze od państwa, bo wpływały na zachowania jednostek nawet wówczas, kiedy państwa nie było, więc domagały się jak gdyby pierwszej, były ważniejsze niż cokolwiek innego. Myślę, że ten fakt ma swoje znaczenie, bo na przykład odstręczał od totalitaryzmu. Bo w totalitaryzmie ta relacja jest odwrócona. Tam się zakłada, że poznanie wartości wspólnotowych jest możliwe tylko przez struktury państwa, tak, instytucje wodza. U nas, mimo sympatii totalitarnych wyrażanych przez niektóre ugrupowania, podkreśla się, że właśnie było to troszkę inaczej, troszkę bardziej rozmyte. Oczywiście wszelkie uproszczenia zakrawają na redukcjonizm, ale moim zdaniem takie specyficzne nasze, takie porozbiorowe przywiązanie do aksjologicznego postrzegania Polski i związane z tym ogromne i moralne oczekiwania wobec instytucji państwa wzmacniało w pierwszych latach niepodległości frustrację i niezadowolenie. Nie takie okazało się społeczeństwo, nie tacy okazali się politycy, nie takie instytucje, organy władzy. Frustracja między innymi obniżała poziom kultury politycznej, który pozwolił w 26 roku na przeprowadzenie zamachu. Ale te same czynniki, myślę, w latach 30. trochę paradoksalnie, powstrzymywały ewolucję sympatii politycznych w kierunku totalitaryzmu. Dwudziestolecie utrzymało w tym zakresie taki kierunek wyznaczony jeszcze przez oświeceniowych reformatorów. Żeby zbudować silne państwo, trzeba wykształcić cnotliwych, porządnych, uczciwych, dobrze się zachowujących obywateli. Ale żeby uzyskać takiego obywatela, to trzeba najpierw dostrzec w nim uczciwego <laughs> człowieka, a to oznacza zgodę na uznanie przez instytucje państwa wolności jednostek, czyli ten model republikański. Przepraszam za przekroczenie, dziękuję.